Witam, ja jestem MarlozTV. E, no tak, dlaczego MarlozTV? Dlatego, bo tak mi się chciało. E, dzisiaj chcę wam pokazać, jak e, mieć TeamSpeak trójkę na telefonie. Ja tutaj akurat jestem z telefonu. Mogę... E, co mogę wam... Nic wam nie mogę pokazać, bo chciałem wam pokazać, jak to wszystko z telefonu wygląda. Nie mogłem znaleźć aplikacji, a kamera... Jak nagrywam telefon, to wszystko inaczej wygląda, więc odpuściłem sobie. Chcę wam tylko pokazać, skąd to pobrać, żeby to działało. Z tego normalnie można rozmawiać. Um, ja sobie teraz wezmę telefon. No, normalnie z tego rozmawiam.
No, normalnie z tego roz...
Teraz głośniej było, bo, bo właśnie z tego. Z tego można rozmawiać, pisać. Wygląd, nie wiem, może zdjęcie wam zrobię, jak to z telefonu wygląda. Chociaż pewno, pewnie każdy, kto chce takie coś mieć, wie, jak to będzie wyglądało, jak się połączyć i tak wszystko. Ja wam naprawdę chciałbym to pokazać, lecz nie mogę. Ja to pobrałem za darmo. Tutaj mam link, który będzie w opisie. Do pobrania, to nieważne. Eee, tak. Do pobrania e, TeamSpeak trzy aplikacja do telefonu. No i to pobieracie. Ja tutaj mam to tutaj. O. I po wypakowaniu tego będzie coś takiego. To jest tak mm, z kropką, e, kropka app. Wypakowujecie to. O, mi się, dobra. To już wam jest niepotrzebne. I co e, ten plik podłączacie telefon czy tam tableta, coś z Androidem, to musi być z Androidem, pod komputer czy laptopa i musicie to, ten plik wysłać do, do telefonu, na, albo na kartę pamięci do telefonu czy tam do tableta. Po, po tym jak to zrobicie, e, pff, co tam, musicie wejść na ten telefon czy tam e, tablet, znaleźć ten plik, naciśniecie i tam będzie zainstaluj. I tam będzie zainstaluj w Androidzie. I to tylko to klikacie, automatycznie wam się będzie instalowało tak jak jakaś aplikacja z e, Google Play. E, Google Play, e, sklep Play. Wszystko wam się pobierze, zainstaluje i się zrobi ikonka. Po włączeniu ikonki, no to to już wszystko tam wam będzie opisane, e, że gdzie podać nick, e, adres. No i się łączycie. Połączycie się, będziecie e, tak jak tutaj mogli z telefonu e, chodzić po kanałach. Nie wiem, jeżeli dacie sobie jakieś tam prawa na tego Android, na ten... No na tego, nie wiem jak to nazwać, bota, tak? Bo to jest bot w pewnym sensie mój.
No to możecie dawać rangi, e, zmieniać, edytować kanały, wszystko tutaj sobie zmieniać. A jeżeli nie, no to po prostu wchodzicie z tego i się... E, i się... i gadacie. No i co, to, to tyle. Ja jeszcze raz przepraszam, że niestety nie mam jak wam pokazać, jak to zainstalować na telefonie, lecz no nie mam jak, no szukałem dwa dni, dwa dni dosłownie szukałem na internecie, jak e, nagrywać e, z telefonu. Nie znalazłem żadnej aplikacji, a jak znalazłem, to kosztowała szesnaście złotych tam chyba było. Ja aplikacji żadnych nie kupywałem na, na Androida, bo, bo raz jedną kupiłem właśnie T S a i mi nie działała. Nie działała mi ta aplikacja, znalazłem na chomiku i bodajże to chyba było rok czy dwa lata temu. I do tej pory mi działa, wszystkie aktualizacje ma, więc dlatego chcę wam się z nią podzielić i chcę wam po prostu ją dać. Więc jeszcze raz z, w streszczeniu. Pobieracie tą, e, tego TeamSpeaka z, z tego linku, co wam dałem. E, wrzucacie na telefon, instalujecie i, i, i cieszycie się, że macie, e, że jesteście z telefonu na, na, na T S ie. Ja wam spróbuję zrobić zdjęcie, jak to wygląda z telefonu. Może tutaj teraz wyskoczy na ekranie, a jeżeli nie, no to, to przepraszam, no ale nie mam jak po prostu. Więc to by było na tyle i żegnam, cześć.